Siema, jestem DJ coś tam i dzisiaj sobie zagramy w moim starym, super zarąbistym świecie z willą, ale laguje. Tak no i jak widać nie mam skina. No i tak, no i nie mam skina. Tak, najpierw pierwsze co, wyruszymy po mój stracony ekwipunek, który znajduje się gdzieś tam po nieudanym skoku z wieży. No tak, dobra, no to płyniemy. Bum, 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 bum. A, już myślałem, że nie mam żadnych dźwięków w Minecrafcie. Tak, dobra, to chyba gdzieś tu ja zginąłem. Ja nawet nie pamiętam, gdzie... O kurde, gdzie ja zginąłem? Gdzieś tu? Nie wiem, wiem, że gdzieś zginąłem. I gdzieś tu. To nie. Shit. Ja nie wiem, gdzie ja zginąłem. Czy w środku widzę jest? Nie. Bum, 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 bum. No i nie wiem, gdzie ja zginąłem. Dobra, to wiecie co, ja tego poszukam. No i zaraz wracam. Dobra, no, to zaraz wracam. Już jestem. Trochę mi to zajęło, zanim znalazłem swój ekwipunek, ale już wszystko mam. No, wszystko mam. No to wracamy do willi i tak, co dzisiaj by porobić? No bo ja dzisiaj na serio, tak szczerze mówiąc, nie mam żadnego pomysłu, co moglibyśmy porobić. Na serio, na stówę wam mówię. Ja nie wiem. Ponieważ, no nie wymyśliłem nic na ten odcinek, tak się składa. Poza tym pada deszcz, brzydka pogoda. Tak więc pójdę i się prześpię. Może, nie wiem, szczerze mówiąc, co dzisiaj mam robić. Tak nudno dzisiaj, głupio. A już wiem, co zrobię. Już wiem. Abym miałabym to, miałabym to, miałabym to, nie ma. Tu nie ma. Aby było tu, aby było tu, aby było tu, aby było tu. A mam. Nie mam. No to znowu nie wiem, co mamy robić.
Mam pomysł, pościnajmy drzewa, ale nie, najpierw to w ogóle zasadźmy drzewka wokół mojej willi może. Sadzonek to ja mam w brzydkie słowo. To zrobię lasek tutaj taki, nie, nie przy schodkach. Tu może być, tu, to nie, tu, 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 to, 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 tu, to, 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 no co jest? To, tu, to, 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 to. Dobra, może nie tu. I chyba mam włączone potworki. Dobra, gotowe. Tak, co byśmy w tym odcinku porobili, to ja nie wiem, ale coś na pewno porobimy. I tak się składa, że to coś o nas nazywa się może Nowy Dom. O rany, a i tak się miałem przespać to. Luz blues. Sadzonek nie chcę, bla bla, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, dobra. Tak. Bum, cyk, bum, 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 cyk, bum, bum. Zaraz, właśnie, właśnie. Miałem sobie sprawdzić, ile mam diaks. Uff. Diaks, diaks. Jak dwa diaksy. O tak, musiałem robić nową zbroję. A miałem się wam dzisiaj pochwalić, ile ich mam. No dobra, no to...
No to tak, o, najpierw na sam początek pozbieramy to. I tak ponownie, ściągnąłem ostatnio Timber Moda. Więc, o kurde, węgiel, wągiel, a wągiel się może przydać. Bum, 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 bum. Gwiezdne wojny, wiecie o co chodzi, no nie. O kurczę, wypływać. O, jest, udało się. Jest, udało się. Bla, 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 bla się. Jest, udało się. Bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk. Bum, cyk, bum, cyk, bum, cyk, bum. Witam w świątyni JJ. No może nie JJ-a. Nie bierz imienia JJ-a nadaremno. Ja nie lubię hełmów, ale jak jestem Steve'em, to trzeba nosić hełm, bo się wstydzę Steve'a. A weźmiemy sobie może trochę tego dirtu. I jedziemy z dziadziem. A i co jest? Zablokowałem się. Tak więc dzisiaj sobie zrobię... O, już wiem, już wiem, już wiem, już. O, drzewka już mi rosną. Wow, to jest duże. Aha, tam to też trochę. Co ja? A no tak, czemu takie jasne? Przecież ja gram ciągle na tym samym tekstur pack, zapominam ciągle o nim. O, dobra, to trochę pozbieram tych drzewek, tylko że tych, co rosną tam, bo tych moich nie będę zbierał, one nie służą do zbierania.
Za szybko ten czas leci.
Dobra, to ja może trochę tego nazbieram i zrobię krótką przerwę. A więc tak, nazbierałem chyba tego 16, tylko więcej mi się nie chciało. No i teraz trzeba będzie się wybrać do piekła. No, po netherrack, żeby to jakoś wyglądało jako porządne ognisko do pieczenia kiełbasek, a nie do... A? O, myślałem, że tutaj mi to odkryło. Że mi kryp. O, tu się boję zaglądać nawet. Zgroza. Kurczę, ciągle zapominam, na jakim gram. Idziemy. Aha. Dobra.
To ja wracam. Dobra, już jestem. I możemy się wybierać do piekła. No to tak. Podpalamy. Przepraszam bardzo, ale muszę podłączyć laptopa do kontaktu. No to wchodzimy. No, za daleko trochę. No. Już wchodzimy, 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 wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy. No. A jak mnie zawsze w tym głupim piekle laguje. Glowstone. Glowstone. O, zabierzemy sobie trochę ognia. Hop, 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 hop. No i gdzie ogień? A, nie ma ognia, jestem zły, bardzo zły, takim bardzo, bardzo zły. Ile? Dobra, wystarczy. W sumie wystarczyłoby 4, ale cóż, co ja tam będę się... No i dobra, no i robimy nasze tak jakby ognisko, tak? Nic innego w tym odcinku nie ma do roboty. A tylko gdzie by... O, już wiem, co będę robił w przyszłym. Aha, dobra, dobra, nie mój wymysł. W przyszłym zrobię ogród i tam przeniosę ognisko. Ale najpierw ognisko będzie tu. Tak, czyli nether. Nie, nie tak, nie, źle, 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 źle. Dobra. Kobla zaraz. I teraz Bela. A, Bela, Bela. Straciłaś przyjaciela. O, Bela, Bela. Straciłaś przyjaciela. Jednym raz, 2, 3, 4, w drugim las, 2, 3, 4.
I w trzecim raz, dwa, trzy, cztery. A, jak w domciu. No i dobra, no i ten odcinek będzie krótki i tak zaraz, znaczy no każdy będzie mój krótki, no bo mam jeszcze limit, więc ten jest nadzwyczaj długi już. Ale dobra, no to dokończę ognicho i no i cóż, no i już zakończę chyba pójściem spać, tak? A, palę się. Shit. Posikam się w nocy, bawię się ogniem, kurde. No i dobra, no i tak kończymy przy ognisku. No dobra, no to pa!